Partnerem odcinka jest polska agencja www.nieruchomościwkambodży.pl. Przeprowadzamy i zabezpieczamy majątki Polaków w Kambodży.
Sreja robi ryż taki smażony. Słuchajcie, Sreja na wieczór zrobiła taki ryż z jajkiem, warzywami, elegancko. Ryż, o kurde. A miałem już tego tematu unikać. Yes, now we start to make video. Sreja zabiera kamerę, bo jedzie na zakupy, kupić między innymi mięcho, bo ja tutaj... No i nagra nam coś tą kamerą. Także niech bierze, nagrywa. O, tak jak mówiłem, jednak Sreja woli tak sobie tutaj przypiąć i ma tu kamerę przypiętą. Mówi, no to jest wygodnie, bo rękoma można operować, płacić i przy okazji nagrywać.
យកម៉ាន ពាក់សក់យកម៉ាន ឲ្យខ្ញុំ5 ឲ្យ5
ហ៎ 5គីឡូធំមែនហ៎
ហ្នឹងហើយប៉ុណ្ណាមកនោះប៉ុន្តែចិត្តទៅហៀទឹកហ្មងចិត្តទៅហៀទឹកដូចយើងនៅចំមុខវា
Sreja wróciła. Pewnie coś nagrała nam po drodze. O, i tyle sprzętu kupiła. Sreja coś smaży, papaja, salat. A tu się smaży mięcho. A Sreja tutaj działa. Z moździerzem.
Kapelusz robi takie oto sobie śniadanko tutaj. Czy śniadanko, źle może nazwane. To jest ten, a przyjechał tutaj ten człowiek, który ma dużo dzieci, że tak powiem, w rodzinie, ze wsi, ale sobie przystroił elegancko swój dyliżans. Zbiera, widzę, różnego rodzaju surowce. No i ten ryż jest dla niego. 100 kilo ryżu, które było gdzieś tam od Mańka wzięte, kupione.
这是100公斤，它100公斤半。
Okej. No. Mówię, że będzie może jeszcze coś, już tak chyba nie ryż tym razem. Zobaczymy, co tam trzeba będzie. Happy New Year. No, także to przekazane. Słuchajcie, a Srejlej zrobiła takie z green curry. You change green curry to red curry, yeah? Okej. A taki u nas skromny Sylwester, bym powiedział. Aha, Maniek, a później cię poczęstuję, bo oni nie wyciągnęli moją sałatką, żebyś ocenił i spróbował. No, twoja była dobra, to po prostu może pewnie ciut inna, ale to wszystko, wiesz, sałatka to sałatka. Słuchajcie, Maniek mnie odwiedził w Sylwestra, Spidey. Więcej obcych osób nie ma, w sensie zewnętrznych. Przyjechaliśmy na drobne zakupy, wezmiemy koszyk, ta i ten, i no i później sobie posiedzimy u mnie. O co kaman, kurde. Chleb, Maniek 3 dolary. Ten 2 dolary, dobra, ten... No.
Ciabatta.
A jeszcze tak trochę wam cen pokażę. 6,50 hańca, ketchup i takie pomidory z Włoch importowane, duża, ogromna pucha. Jajka, ta puszka, żeby zrobić, wiecie co? Sos do pizzy. Dzisiaj pizzy nie będziemy robić, ale... A to jeszcze woda litr, prosecco, żeby strzelić korkiem. Dwie kole. I co, Maniek, mówisz, lody?
Lody, no, weźmy te dziewczyny ten, że takie większe, tylko to na zamrażalki trzeba.
No weźmy lody, no. Znaczy, ja na przykład strzelę to nie jemy, ale to nie będą.
Zjedzą lody.
Zjedzą, mówisz? Dobra. A ona jeszcze sok chciała, żebym jej kupił. Dobra, weź te lody, Maniek, przynieś, poszukaj. To nie jest liczi, ale... Niby nic żeśmy nie kupili, a 63 dolary poszło, nie, Maniek? Ile to by trzeba było life'ów narobić, nie? <laughs> Żeby się zwróciło. A to nic, kurde. To sama chemia tylko.
Tu są skorupy, to trochę...
I parę jajek. No. Uważaj, ej, uważaj, poczekaj.
Bo to wózek odstawimy od razu.
Nic to niech odstawiają ci od odstawiania, chodź.
Słuchajcie, my wróciliśmy, kapelusz coś tutaj podgrzewa. A ja pierwszy raz nie przywitał mnie, niestety, Lakutru. Nie przywitał pod bramką. Już nie otwieramy, nie zostawiamy otwartej, bo nie ma dla kogo. Pierwszy raz jak wracałem, nie odprowadził mnie, nie przyprowadził i nie wyszedł, bo albo był u nas, albo tam. A tam już się zalęgły albo zadomowiły koty, jak u siebie siedzą. Wcześniej to gdzieś się chowały po kątach.
Jak zacznę nagrywać?
No to nagrywaj, Maniek, no nagrywaj, no szkoda, wiesz, nie nagrywać, no mówię ci szczerze.
这个是你的，这。
Okej, thank you. O, jedzą lody, ale myślałem, że nie zjedzą. O, tak jeszcze. Ser długo dojrzewający, włoski. On rzadko, mało schodzi, bo to jest bardzo słony, to jest taka przekąska, to tylko tyle. Moja sałatka, Mańka poczęstuje. Dobra, jeszcze dokładamy coś takiego. I Maniek próbuje mojej sałatki.
Adam make.
I jak tam?
Dobra. Bardzo świeża.
O, z Wigilii. Nie, nie z Wigilii, ja robiłem na drugi dzień świąt. No niestety dziś tylko na dwie miski. Razy. To jest druga porcja, już Streli dzisiaj dawała, to tak my siedzimy przy stole, to żeby nam tu nie skomlały, nie? Happy New Year! Pozdrawiamy wszystkich serdecznie w nowym roku, żeby był lepszy.
Szczęśliwego nowego roku.
Szczęśliwego.
នំនេះឡើង
Rejla akcja chce oglądać, ona się cieszy, że fajerwerki są. Stefan! A tak nasza baza z góry się prezentuje. Stefan ma wywalone, śpi i tyle, nie? Kolejny dzień ciszy, kolejny dzień nie ma komu akcji rozkręcać. Te sobie tutaj śpią. Nikt ich nie atakuje. Mam dużo teraz ciekawych spostrzeżeń filozoficznych i chyba podzielę się na kanale Machan TV. No ruszać się gdzieś, no. O. Dobrze, w końcu te zaczęły biegać, bo teraz nie ma sparring partnera, nie ma rozkręcającego, to przestały w ogóle się ruszać. W końcu zaczęły biegać, się ganiać między sobą.
No, Stefan się <laughs> kondycyjnie przegrywa. Słuchajcie, i pierwszy pełnoprawny trening. No niestety, jednego nie ma, ale no było półtorej dnia z takiego spokoju, no ciszy po prostu leżały. A już jest trening normalny, tak jak było za starych czasów. To trzeba dalej utrzymywać formę i wszystko, nie? No Lejla, broń się. No, Stefan do gardła i dusi. No były z jednej i w drugiej strony. Patrolują. O. A u nas są tak, pod nowym niebem. Części moi goście, którzy przychodzą się nażryć do mnie. I ma być Maniek z Mańkową. Słuchajcie, wezwałem Mańka przed chwilą i się stawił. Tak jest. No. A wszyscy leżą tutaj jakoś tak. No. Maniek!
O, szef wszystkich szefów. Jakie złote koszulki.
No właśnie chciałem powiedzieć, że koszulka do life'ów.
Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego.
O.
A no dobra, nagrywa.
Nie no. O. Hello.
Szczęśliwego nowego.
Wstali aż wszyscy. <laughs> Nagrałeś?
No to jak przyszedł taki, wiesz, ozłocony, to aż błysnęło po oczach.
Było dużo.
No słyszałem, tak. Też już wszystko wiesz, jak tu dochodzi pocztą pantoflową.
Słuchajcie, kiełbasa z dodatkową ilością pieprzu. Zaraz ją będziemy testować. I robimy kanapki zapiekane z serem. O. Słuchajcie, a kapelusz będzie robił chińszczyznę, jak to kapelusz.
O, to będzie na bogato, kiełbasa jest.
Tam jeszcze kary.
Kiełbasa, bułki.
O, kapelusz już wrzucił.
Ale tutaj swoją kostkę wzięłam.
I wrzuca kolejne. No i kapelusz już zrobił danie. Ewa pod nowym niebem kroi cebulę. Słuchajcie, ale Lejla lubi tą mozzarellę. Opierdziela. Tu kiełbasa nam się robi. O, zobaczcie, tu jeszcze było dla lakutry otwarte, żeby mógł sobie, no nie musiał gębą gryźć, tylko to taka bardziej galaretowata jest wołowina. Nie zjadł niestety. No i jedzą, jedzą to. Teraz ty, Stefan, jesteś tym, co jesz najszybciej. Jeszcze dołożę zaraz. Tu kanapeczki wyciągam. Heinza bierz, kupiłem.
Heinz, no na bogato.
Drogi był, no.
A po ile był?
Drogo.
Drogo.
No możesz kupić 5 litrów za tą cenę takiego w takiej przemysłowej tej już, jak knajpy kupują, nie?
Heinza, no.
To nawet taniej kupisz tą beczkę 5-litrową niż tą.
To pewnie nawet drożej niż wódka kosztuje.
Coś w okolicach.
No to na bogato.
Dobra.
O, weź ketchup może, wiesz, na środku to postawmy.
I want the cook like this keep long time you cut keep long.
Tak postaw, będzie jakoś tak chyba logicznie. I ogórki jeszcze.
Cut like keep like ไฟแดง and
Słuchajcie, tak się prezentuje, ale jeszcze czekamy na ogórki. Coś długo idzie to do nas. A dziewczyny wolą azjatyckie z ryżem. Pajdi pół na pół azjatyckie z chlebem, ale też i z ryżem. Hubert, bo niedawno przyjechał, no to ma już pod dostatkiem, kapelusz musi jeść swoje i koniec. Przyszły ogóreczki. Dziękujemy. Słuchajcie, kanał Pod Nowym Niebem, to będzie zalinkowane pod spodem, przeprowadził ekskluzywny wywiad na temat afery ryżowej, ryżu, jakości eksportu, importu, możliwości zarabiania na tym ryżu. Tutaj z naszym już znanym z afery ryżowej bohaterem Mańkiem. Maniek, żebyś ty znowu nie poszedł siedzieć. Karuzela ryżowa. <laughs> Tak, będzie podlinkowany, będzie ten wywiad, tam znajdziecie.
Wpadajcie na kanał.
No a Mańka też znacie i też podlinkujemy. Oczywiście jak nie zapomnimy i jak uiści tą opłatę, na którą się umówiliśmy za linkowanie. Maniek z Spidey już jadą. Maniek, weź nagraj dzisiaj jakiś jeszcze odcinek, coś dograj.
Ty robię to.
Tak? Ja też zrobię.
Zapraszam do donate. Baby?
No wiesz, ja ci coś wiesz o co chodzi.
Wiem.
Ja mogę, tylko po co temu YouTube'owi mam dawać, nie?
Świruję, no.
Nie, no ja ci zawsze coś tam rzucam.